Mm, W tych jaskiniach można zaobserwować przejście od zwykłego przetrwania do życia, do obserwacji świata, do cieszenia się nim. Ludzie zbierający się, by tworzyć sztukę.
Podczas zwiedzania jaskiń w regionie Harama, które są znane z zawierania prehistorycznych dzieł sztuki datowanych na dziesięć tysięcy lat wstecz.
Sztuka jaskiniowa jest nieodparta, ma w sobie coś bezpośredniego. Jakby przeszłość wyciągała rękę przez kamień. Niektóre malowidła są pełne gracji, niemal jak scena filmowa, inne są dziwne. Nie chodzi tylko o piękno oddane w węglu i ochrze, lecz także o strach, pamięć, a może nawet mit. Kawałek po kawałku staje się jasne, że to nie były zwykłe obrazy, to były przekazy, ostrzeżenia być może, albo historie przekazywane bez słów, bo nie cała sztuka jaskiniowa opowiada o polowaniu. Część z niej pokazuje nam także tych, którzy byli łowieni. Dziś zagłębiamy się w najstarszą sztukę na Ziemi i to, co może nam powiedzieć o przemocy świata, który nas ukształtował. Cienie na kamieniu. Na długo przed bizonami z Lascaux czy końmi z Chauvet istniała jaskinia na południowym krańcu Afryki. W Blombos Cave archeolodzy odkryli coś cicho rewolucyjnego. Fragmenty ochry z wyrytymi wzorami krzyżykowymi, mające ponad siedemdziesiąt tysięcy lat. To nie były zwykłe, przypadkowe zarysowania. Obok nich znajdowały się muszelkowe paciorki, prawdopodobnie noszone jako naszyjniki, narzędzia kostne do mieszania pigmentów oraz muszle abalone służące jako wczesne pojemniki na farby, prehistoryczne palety pozostawione przez ludzi myślących w symbolach. Tu nie chodziło tylko o przetrwanie, to była komunikacja, ekspresja, narodziny abstrakcji. Ale tutaj historia zaczyna się zmieniać. W jaskiniach La Pasiega, Ardales i Ardales w Hiszpanii badacze znaleźli czerwone linie i kropki malowane ponad sześćdziesiąt cztery tysiące lat temu, na długo przed tym, jak Homo sapiens postawił stopę w Europie. Te znaki najprawdopodobniej wykonał Neandertalczyk. Przez dekady sądziliśmy, że myślenie symboliczne jest unikalne dla nas, że tylko my opowiadaliśmy historię pigmentem i światłem ognia. Ale teraz wydaje się, że ten błysk istniał także u innych gatunków, pojawiając się osobno lub być może przekazywany w momentach, których nigdy nie zobaczymy. W miarę jak sztuka się rozprzestrzeniała, świat zaczynał świecić znakami na wapiennych, bazaltowych i piaskowcowych ścianach. W jaskiniach Sulawesi w Indonezji około czterdziestu pięciu tysięcy lat temu ktoś namalował dzikie świnie i odcisnął dłonie jako szablony. Na wyspie Borneo wczesni ludzie wyrysowali ogromne kształty dzikiego bydła. W regionie Kimberley w Australii sztuka skalna sięga czterdziestu tysięcy lat wstecz. Gdziekolwiek spojrzysz, dominuje jeden temat – zwierzęta, ich stada.
Pędzące, pasące się, uwięzione w ruchu. A jednak, co dziwne, przez dziesiątki tysięcy lat artyści pozostawiali samych siebie poza obrazem. Świat za ścianami. To zagadka, która cicho kryje się w cieniu każdej jaskiniowej ściany. Dlaczego artyści, tak zdolni do oddania lwów w skoku czy bizonów w realistycznym ruchu, prawie nigdy nie malowali samych siebie? Jesteśmy istotami wizualnymi. Nawet malutkie dzieci, bez formalnego szkolenia, rysują ludzików, zanim nauczą się formułować pełne zdania. Więc dlaczego brak postaci ludzkich? A kiedy człowiek się pojawia, nie jest bohaterem, nie jest centralny. Często jest stylizowany, sprowadzony do prostych kształtów, zgięty, złamany, krwawiący. Czasem leży twarzą w dół, czasem jest pełen włóczni. To przeczy długo utrzymywanemu mitowi w antropologii, tak zwanemu szlachetnemu dzikusowi. Ideę, że wczesni ludzie żyli w pokojowej harmonii z naturą i między sobą, nietknięci zepsuciem współczesnego życia. Można zrozumieć, dlaczego ten mit przetrwał, patrząc na sceny jaskiniowe z epoki lodowcowej. Zwierzęta są piękne, sceny wydają się spokojne, idylliczne. Kultury takie jak aurigniacjańska, grawetiańska czy magdaleńska pozostawiły dzieła zdumiewające detalem i ruchem. Stada koni galopują po wapieniu, lwy wylegują się w grupach. Obecna jest potężna estetyka, która wywołuje coś w rodzaju prehistorycznej nostalgii. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, wystarczająco długo, iluzja zaczyna pękać. W jaskini Pechmerle, za słynnymi centkowanymi końmi, znajduje się postać ludzka leżąca twarzą w dół. Ciało jest przebite, od pięciu do dziesięciu włóczni, przypomina kształt sztyletów wbitych w tułów i kończyny. Niedaleko niej stoi symetryczny symbol. Niektórzy interpretują go jako ptaka, inni jako znak klanu, niczym cichy świadek, a może ostrzeżenie. Ramiona rozpostarte szeroko, nogi rozstawione, postawa sztywna, wyzywająca. Przywodzi na myśl nagrania z wyspy North Sentinel, gdzie odizolowani mieszkańcy, gdy ktoś się zbliżał, nie uciekali. Rozkładali kończyny i podnosili broń. Może ten jaskiniowy symbol pełni taką samą funkcję ostrzeżenia. Tak się kończy, gdy przekraczasz granicę. Znaki mordu. Niedaleko Pechmerle znajduje się inny system jaskiń, Cougnac, gdzie sceny stają się jeszcze bardziej niepokojące. Wśród wizerunków jeleni i koziorożców pojawiają się dwie postacie ludzkie, obie zdające się być uchwycone w momentach agonii. Jedna wygląda, jakby uciekała, schowana wewnątrz sylwetki olbrzymiego jelenia, prawdopodobnie megalocerosa. Druga jest jednoznaczna. Ramiona i nogi rozpostarte, ciało przeszyte włóczniami. Rany nie są przypadkowe, są metodyczne.
Kończyny, tułów, boki, wszystko uderzone z premedytacją. To nie był przypadek zatrzymany w czasie. To była wiadomość, wyryta w bólu. Ale jaki świat stworzył taką sztukę? Czy to pamięć prawdziwego zdarzenia, egzekucja, ostrzeżenie? W szczytowym okresie górnego paleolitu, około trzydziestu siedmiu tysięcy lat temu, Europa mogła liczyć mniej niż cztery tysiące homo sapiens. To mniej niż populacja małego miasteczka, rozrzuconego po całym kontynencie. Większość żyła w małych grupach liczących od piętnastu do trzydziestu osób. Ponad połowa z nich to dzieci. Wojny na wielką skalę były mało prawdopodobne, ale przemoc osobista zdecydowanie realna. Antropolodzy często badają współczesne, mobilne społeczeństwa zbieracko-łowieckie, aby lepiej zrozumieć odległą przeszłość. Porównawcze badanie dwudziestu jeden takich grup wykazało, że pięćdziesiąt pięć procent morderstw miało charakter jeden na jednego. Emocjonalny, osobisty, często wybuchający z zazdrości, zdrady lub zemsty. Około trzydzieści sześć procent miało miejsce w obrębie tej samej grupy, między krewnymi lub bliskimi przyjaciółmi. Tylko piętnaście procent dotyczyło osób z zewnątrz, a nawet te rzadko były związane z ziemią lub terytorium. Zwykle chodziło o status, wstyd lub skradzionych partnerów. Co jeszcze bardziej wymowne, te zabójstwa rzadko były impulsywne. Były planowane, zapamiętywane i opowiadane, wpisane w tkankę zbiorowej pamięci grupy. Jeśli przemoc w paleolicie była rzadka, nigdy nie była bez znaczenia, a część z niej została wyryta w kamieniu. Gdy to nie ludzie zabijają. Nie wszystkie sceny jaskiniowe przedstawiają człowieka jako agresora. W niektórych to właśnie ludzie zostają uchwyceni w momencie porażki, ranni, przytłoczeni lub przemienieni. Nigdzie nie jest to tak wyraźne, jak głęboko w kompleksie jaskiń Lascaux, w komorze znanej jako scena szybu. W przeciwieństwie do szerokich paneli galopujących zwierząt w innych częściach jaskini, ta opowiada zupełnie inną historię. Ogromny bizon dominuje na ścianie, brzuch rozdarty, wnętrzności wylewają się w szczegółach anatomicznych. Przed nim leży postać ludzka, ramiona rozpostarte, głowa przedstawiona niczym ptak. Niektórzy uważają, że to człowiek w masce, inni widzą w tym symboliczne przeistoczenie, może szamana w transie. Niedaleko stoi kij zakończony ptakiem, niemal jak duchowy totem lub miotacz włóczni. Interpretacje są niezwykle różne. Czy to był nieudany polowanie, w którym ranny bizon odwrócił się i rozerwał swojego napastnika? A może to była duchowa podróż, wyobrażona przestrzeń, w której człowiek i zwierzę się zlewają, łącząc tożsamość i znaczenie? Nigdy tego nie poznamy. Ale nie jest to jedyny taki moment. W Roc aux Sorciers wyrzeźbiony fryz pokazuje człowieka uciekającego przed pędzącym zwierzęciem. Ramiona uniesione, ciało odchylone, uchwycone w ułamku sekundy przed uderzeniem lub tuż po wąskim uniknięciu. W pozycji tej można dostrzec nawet nutę humoru, rodzaj prehistorycznej ironii zatrzymanej w kamieniu.
W jaskini Gabillou pojawia się kolejna postać, dziwny hybryd człowieka i bizona, skręcony w pozie, linie wyryte jak rany. Duch, szaman czy coś pomiędzy, ból jest wyraźny. Czasem te obrazy wydają się pamięcią, innym razem mitem. Objawienie z Sulawesi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, głęboko w jaskini na indonezyjskiej wyspie Sulawesi, badacze dokonali odkrycia, które cicho przewróciło dotychczasową chronologię ludzkiej wyobraźni. Namalowana około czterdziestu czterech tysięcy lat temu, scena przedstawiała grupę małych postaci otaczających zwierzęta, dzikie świnie i karłowate bawoły. Ale to nie byli zwykli ludzie. Niektóre miały ogony, inne pyszczki. Wszystkie były istotami hybrydowymi. Część człowiek, część zwierzę, uczestniczącymi w pozornie skoordynowanym polowaniu. Byli teriantropami, zmiennokształtnymi umysłu prehistorycznego. To było więcej niż zwykła scena polowania. To najstarszy znany przykład opowiadania historii w dziejach ludzkości. Przed tym odkryciem wielu uważało, że złożone tworzenie mitów zaczęło się w Europie, być może od słynnej postaci z głową ptaka w Lascaux. Tymczasem scena z Sulawesi jest o tysiące lat starsza i nie jest obrazem izolowanym, to narracja. Wiele postaci działa z wspólnym zamiarem, łącząc ludzkie i nieludzkie w symbolicznym świecie wykraczającym poza zwykłe przetrwanie. To zmienia perspektywę, ponieważ jeśli wczesni ludzie w Azji Południowo-Wschodniej opowiadali symboliczne historie z wymyślonymi stworzeniami, to zdolność do tworzenia mitów z archetypami, bohaterami i zasadami była już w pełni rozwinięta na długo przed pojawieniem się pisma czy miast. I mogła mieć charakter uniwersalny. Człowiek z głową ptaka w Lascaux, rogaty szaman w Gabillou, kucająca postać uciekająca w Roque Sorcier. To nie były przypadki wyobraźni. Były częścią wzorca, wspólnego ludzkiego impulsu, by przekształcać niebezpieczeństwo w znaczenie. To sugeruje, że artyści epoki lodowcowej nie tylko rejestrowali to, co widzieli, kształtowali to, w co wierzyli. Interpretując nieznane. Im dalej podążamy za tymi obrazami w przeszłość, tym bardziej zdają się zacierać granice między rzeczywistością a wiarą. Niektórzy antropolodzy uważają, że postacie przebite włóczniami to prawdziwi ludzie, zdrajcy, wrogowie lub ofiary naruszenia tabu. Inni widzą w nich mityczne archetypy, symbole kary, losu lub przemiany, wpisane w ustne tradycje, których nigdy nie usłyszymy. W wielu kulturach jaskinia była czymś więcej niż schronieniem, była przestrzenią świętą, miejscem pomiędzy światami. Niektóre teorie sugerują, że te malowidła były częścią rytuałów inicjacyjnych, wizji szamańskich lub ceremonii ku czci duchów zwierząt. Sam akt malowania, przy świetle pochodni, głęboko pod ziemią, mógł być równie ważny jak sam obraz. Cokolwiek było ich celem, dbałość i szczegółowość tych dzieł pokazuje, że miały znaczenie. Nie tylko jako sztuka, ale jako wyraz wiary. Nawet teraz, stojąc przed nimi, czujemy to.
Ten dziwny miks czci i strachu, rodzaj cichego porozumienia, przekazywanego przez czas bez słów. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oficjalnie jesteś częścią naszej plemiennej społeczności. Więc zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz o tym, które malowidło jaskiniowe wywarło na tobie największe wrażenie. Albo czy uważasz, że te sceny to mit, pamięć, czy coś zupełnie innego. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.